Panie hrabio, który samochód dziś?
Beżowy.
A opony?
Najlepsze oczywiście. Janie. Dębica.
Dębica, największy polski producent opon do samochodów osobowych. Naszym oponom zaufały miliony kierowców na całym świecie. Dębica, pewność każdego kroku.
Próchnica z łatwością atakuje najmłodszych. Ale Janek, chociaż jest w pierwszej klasie, już wie, jak najlepiej się przed nią obronić. To dzięki Colgate, który wraz z Ministerstwem Zdrowia realizuje w szkołach program fluoryzacyjny. Janek nauczył się, jak dbać o zęby, a nawet dostał pastę i szczoteczkę Colgate. W ten sposób nasze dzieci mają szansę nie mieć próchnicy. Colgate naprawdę dba o zęby naszych pociech. Wiem coś o tym. Jestem dentystką.
Colgate sprawdza się w walce z próchnicą.
Duracell Extra Power to jedyne baterie wykonane w technologii tytanowej, zapewniającej większą żywotność. I dlatego Duracell Extra Power wystarczają na dłużej niż zwykłe baterie. Baterie Duracell Extra Power działają o wiele dłużej.
Żeby usunąć takie ślady, nie wystarczy sucha szmatka. Natomiast Pronto poradzi sobie znakomicie. Pronto nie tylko czyści, ale jednocześnie pielęgnuje i chroni drewno. Zresztą popatrz sama.
Pronto czyści, pielęgnuje i chroni drewno. Dostępne także w postaci emulsji.
To my! Pyszne płatki Nestle Pacific.
Zdrowe, z mnóstwem witamin.
Zacznij dzień od pożywnych płatków kukurydzianych Nestle Pacific.
Są kruche.
Są pyszne!
I zdrowe, bo wzbogacone o 7 witamin i żelazo.
Płatki kukurydziane Nestle Pacific. Na dobry początek każdego dnia.
Dla rodziców także pyszne cudo. Nestle Pacific Honey and Nut. Chrupiące płatki z miodem i orzeszkami.
Nestle Pacific Honey and Nut. Cud, miód i orzeszki.
Co dzień Aquafresh daje Twoim zębom czystość i zdrowie. Tylko trójkolorowa pasta Aquafresh zapewnia codzienną, potrójną ochronę zębów i dziąseł całej Twojej rodziny. Aquafresh to jedyna pasta z wapniem GF i fluorem. Kliniczne badania wykazały, że wapń GF i fluor skutecznie pomagają zapobiegać próchnicy. Zwalczają osad, chroniąc dziąsła, usuwają bakterie, dając uczucie świeżości. Pamiętaj, trzy kolory Aquafresh potrójnie chronią zęby i dziąsła. Aquafresh. Potrójna ochrona dla całej rodziny.
Daj gryza. Masz.
A do kanapek najlepsza kujawska. Moi mężczyźni wprost za nią przepadają, bo jest zdrowa, zawiera witaminy, ma taki przyjemny i delikatny zapach. Łatwo się smaruje. A do tego w margarynie kujawskiej nie ma żadnych sztucznych dodatków.
Pewnie jest bardzo droga.
Droga? Wiesz przecież, że nie jestem rozrzutna.
Masz, ciocia, spróbuj.
Musisz spróbować. Naprawdę warto.
Margaryna Kujawska. Zdrowie gratis.
Fox ma nową szczoteczkę do zębów Pedigree Pal Rask. Dzięki swym wyjątkowym właściwościom zmniejsza ona odkładanie szkodliwego kamienia nazębnego, a zęby i dziąsła Foxa są czystsze i zdrowsze. Fox uwielbia smak kości Rask i już marzy o następnej. Pedigree Pal Rask, szczoteczka do zębów, którą psy uwielbiają. Spraw radość swojemu psu, dając mu smaczne i pożywne smakołyki Pedigree Pal. Pedigree Pal opracowany z udziałem lekarzy weterynarii, polecany przez najlepszych hodowców.